Rok 1944. Kościół Świętego Krzyża traktowany był przez Niemców jako część komendy policji. Kościół miał wysoką wieżę, skąd Niemcy mieli świetny ostrzał najbliższych okolic. Niemcy byli wszędzie tam, gdzie zaznaczono obszary na niebiesko. Wyjaśniamy to dokładnie w odcinku numer 1 pod tytułem Pierwsze dni.
Moim przydziałem konspiracyjnym była kompania LEWAR od kwietnia 1944 roku. Wówczas jeszcze ta nazwa nie funkcjonowała. Była to po prostu trzecia kompania ósmego zgrupowania mająca określone zadanie w godzinie W.
Zadanie kompanii LEWAR: zająć i bronić kwartał ulic Mazowiecka, Traugutta, Krakowskie Przedmieście, Świętokrzyska. Zdobyć niemiecką komendę policji przy Krakowskim Przedmieściu 1. Niemcy wzdłuż ulicy Traugutta.
Taki mur był i tam Niemcy stali. My od Niemców to byliśmy oddaleni no 30 metrów, 40 to góra.
Wkręciło się masa od razu dziewcząt i chłopców i tego i od razu się dowiedziałam, że to była właśnie kompania Lewara. No ale że szturmówka będzie, to jeszcze nic nie wiedziałam, wiesz, no bo to był drugi, prawda, 2 sierpnia.
O organizacji obrony kwartału opowiadamy w odcinku numer 2 pod tytułem Grupa Szturmowa. Ulica Mazowiecka. Wzdłuż ulicy Niemcy prowadzili stały ostrzał z karabinu maszynowego. Stąd strzelali Niemcy.
Chyba LEWAR albo Hef, no już nie wiem, który dzisiaj ten, że ty pójdziesz pomagać, przynieść ten chleb dla kompanii. No więc wziąłem, znaczy worek pod pachę, dziewczyny już miały doświadczenie, bo już chodziły. I ja za nimi, one małe zresztą na ogół takie niskie. I żeśmy się, to pamiętam, raz przez ten podkop pod Mazowiecką w tę i z powrotem, to się przeczołgałem. I widziałem, jaka to makabryczna praca tych dziewczyn.
O przekopie opowiadamy w odcinku numer 3 pod tytułem Przekop pod Mazowiecką.
Jak zanotował porucznik LEWAR, do kwartału przydzielonego kompanii LEWAR jeszcze w 1943 roku przybyły w pierwszych dniach powstania oddziały Narodowych Sił Zbrojnych. Kompania Grażyna pod dowództwem porucznika Harnasia, kompania Genowefa pod dowództwem porucznika Marabuta oraz pułk Sikora imienia generała Sikorskiego, około 200 ludzi pod dowództwem majora Dowojno i oddział rotmistrza Brzozowskiego.
Rozlokowały się dwie kompanie NSZ-u.
Ja byłem od bicia i rozróby.
To jest kula, którą Niemcy postrzelili mojego ojca na ulicy Łódzkiej.
Kompania LEWAR, Grupa Harnaś NSZ i oddział pułku Sikora NSZ, Śródmieście Północne, 1944, odcinek 4. O grupie Harnaś NSZ AK i oddziale majora Dowojno opowiadamy właśnie w odcinku numer 4. Zapraszamy na spacer ulicami kwartału. Zaczynamy od ulicy Mazowieckiej.
W imieniu Fundacji Cecilianum wiązankę składa prezes zarządu doktor inżynier Jacek Bąk, wnuk dowódcy kompanii LEWAR Jana Piotrowskiego i Piotr Białek, członek Rady Fundacji.